Heja, to ja, Czesław, Letni Czesław. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nasz nowy pakiet czyścioch. W skład czyściocha wchodzi szampon do mycia Waszej furki. Oprócz szamponu jest też szczota do rozprowadzenia piany i do tego szamponu. Szczotę można tak sprytnie rozkręcić. Jest tutaj taka polewaczka, żeby zmyć tą pianę po myciu. Aby Wasze szyby zawsze były czyste i lśniące od środka i zewnątrz, możecie użyć płynu do mycia szyb. Następnie do czyszczenia Waszej furki w środku możecie użyć specjalnego sprayu do kokpitu, żeby był zawsze lśniący. Następnie ściereczki irchowej, a gdy coś jest naprawdę uświnione, gąbki. Jak zwykle w naszym pakiecie nie może zabraknąć płynu do spryskiwaczy letniego Czesława. Pewnie zastanawiacie się, co to jest za stoliczek, z czego on jest złożony. Wbrew pozorom nie jest to sraj taśma. Jest to profesjonalny papier do suszenia, do czyszczenia. Nie zostawia paprochów. Jak go rozwiniecie, możecie wyznaczyć trasę na ćwierć mili. Cały zestaw czyściocha możecie zanabyć, oczywiście bez papieru, na naszym internetowym straganie na w w w kropka chłopaki nie płacą kropka p l. Teraz to wszystko. Życzę szerokości, przyczepności. Bajo!